Jest, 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 jest solenizant Andrzej?
Jestem.
Jest. Słuchajcie, to...
Pokaż się.
Yy,
Chodź, będziesz tańczył, chodź tutaj.
And, And, Andrzej, który, który raz już się spotykamy?
Zatańczysz.
Pamiętam, że byłeś ty, byłem ja, była twoja żona, tw-, twoich dwóch synów, yy, Marek, yy, Piotrek, yy, Piotrek Bandzior, yy, nie, Andrzej, Andrzej Stolarz, Andrzej Stolarz i Piotrek.
Grzesiek. I z kartki czytasz?
Było nas czterech.
Nie było.
Nie.
Tam przy kamieniach, tak?
Tak.
To Grzesiek był, Andrzej Stolarz.
Grzesiek, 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 tak. I to ile lat już jest?
To chyba było cztery lata temu.
Czyli słuchajcie, jest, jest, jest to czwarte spotkanie i naprawdę tutaj zna, znakomici goście przyjeżdżają. Także czujcie się zaszczyceni tak jak ja, bo jest to, jest to dla Andrzeja i jego żony no naprawdę duży, duży wysiłek.
Z bagażem Ania.
Także podziękujmy mu brawami za przyjęcie. Dziękujemy.
Pokaż się.
Ja, ja wam powiem, że ja tego tak nie czułem, tak przyjeżdżałem parę lat, ale w końcu zacząłem trzeźwieć i zdaję sobie sprawę, że bardzo wam dziękujemy, że możemy tutaj ten, ten dzień z wami spędzić w tak uroczystej chwili. Dziękujemy. I zaśpiewajmy wszyscy dla Andrzeja sto lat. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Brawo, Andrzej! I niech mu gwiazdka?
Dziesiąte rocznicy.
I niech mu gwiazdka, czy nie? O, To on
To jest on